Cześć wszystkim, z tej strony Arkadiusz Obszyński i zaczynamy kolejny materiał, a w dzisiejszym materiale porozmawiamy sobie o zmianach, jakie po raz kolejny już zachodzą w programie Czyste Powietrze. Zmiany, których spodziewamy się od dwa tysiące dwudziestego piątego roku, a więc już za chwilę tak naprawdę, bo ten rok już nam się kończy, no i za chwilę będziemy mieli kolejne zmiany. Czy to będą zmiany rewolucyjne? Trochę tak, trochę to będą zmiany rewolucyjne. Może nie aż tak bardzo jak wprowadzenie prefinansowania, choć z drugiej strony być może prefinansowanie właśnie zostanie usunięte za chwilę i tak, wtedy to będą bardzo, <laughs> bardzo mocno rewolucyjne zmiany. Pierwszą zmianą, która jest wprowadzana, są w ogóle kryteria wejścia do programu. Tutaj osoby, które się tym zajmują, poruszyły bardzo ciekawy temat i temat, którym również ja poruszam na swoich materiałach, swoich tych informacyjnych filmikach. A więc kwestia tego, że są dosyć duże nadużycia, jeżeli chodzi o to, kto otrzymuje który próg dofinansowania, więc często są sytuacje, że ktoś kogoś dopisuje, a jest, są ukrywane dochody, są dopisywane osoby, które mają niski dochód, a więc jest kombinowanie, krótko mówiąc, jeżeli chodzi o kwestie związane właśnie z tym zaświadczeniem o dochodach, które otrzymujemy z G O P S u lub z M O P S u. I teraz właśnie zmiany, które mają być wprowadzone, to przede wszystkim zwiększona kontrola tego, kto jest dopisany, czy te osoby faktycznie tworzą dane gospodarstwo domowe, czy to jest pic na wodę, krótko mówiąc, i, i ktoś sobie to próbuje nadużyć, próbuje zmniejszyć sztucznie swoje dochody, dopisując kogoś albo odpisując kogoś z danego gospodarstwa domowego. Ale oprócz tego ma być jeszcze kryteria, kryteria finansowe nie będą jedynym kryterium, aby uzyskać najwyższe dofinansowanie, a przynajmniej taki jest plan. Teraz ma być jeszcze dodatkowa weryfikacja przez lokalny G O P S lub M O P S, który w założeniu, no zobaczymy jak to będzie wyglądać, ale być może będzie musiał wydać zaświadczenie o tym, że faktycznie ta rodzina jest w trudnej sytuacji finansowej, w trudnej sytuacji gospodarczej, a oprócz tego budynek faktycznie wymaga pilnej termomodernizacji. Więc to jest zmiana tak dosyć rewolucyjna, jeżeli chodzi o program Czyste Powietrze, bo faktycznie ta zmiana sprawi, że osoby, które będą się kwalifikować na ten trzeci próg dofinansowania, faktycznie będą osobami, które, czy może zwiększy się szansa, że będą to osoby, które faktycznie potrzebują tego trzeciego progu, najwyższego progu, bo faktycznie mają pieniędzy na to, aby skorzystać, czy aby wykorzys- wykonać termomodernizację swojego domu i to dofinansowanie właśnie jest dedykowane i zostało stworzone z myślą o takich osobach. No a bywa różnie. Druga kwestia to kwestia prefinansowania, o czym wspomniałem na początku. Prefinansowanie, jak wiemy, to jest rzecz, która rozbujała tak naprawdę cały program Czyste Powietrze. Rozbujała, sprawiła, że tych wniosków są setki, tysiące, dziesiątki tysięcy. Mamy praktycznie kilka, około pięciu tysięcy wniosków tygodniowo, więc są to niesamowite liczby.
z czego bardzo duża część to jest właśnie prefinansowanie. No i teraz jeżeli chodzi o to prefinansowanie, to wiadomo, że gdzie się pojawiają pieniądze, to się pojawiają też i osoby, które by chciały niekoniecznie legalnie te pieniądze dla siebie zgarnąć. No i teraz jeżeli mamy to prefinansowanie, właśnie to jest ten problem, który pojawia się, że osoby mogą oddawać dofinansowania, że firma zgarnie zaliczkę i nic nie wykona, rozpłynie się w powietrzu, no i jest to związane z pewnym, z pewnym ryzykiem. Dlatego jeżeli chodzi o prefinansowanie, faktycznie pod wątpliwość i ze znakiem, z dużym znakiem zapytania obecnie jest jego przyszłość, a więc przyszłość tego, czy to prefinansowanie będzie, a jeżeli go nie będzie, to, a jeżeli będzie, to będzie w jakiej formie, a jeżeli go nie będzie, no to co będzie w jego miejsce. Jeżeli nie będzie prefinansowania, to w założeniu mają być przyspieszone wypłaty. Czy tak będzie? Zobaczymy. Wiemy, że na ten moment z płynnością tych wypłat i z tempem wypłat jest różnie. Natomiast jeżeli faktycznie nie byłoby prefinansowania, no to tak, wypadałoby, żeby było to wykonywane szybciej, głównie ze względu na to, że jeżeli ktoś sobie weźmie pieniądze, no to faktycznie, czy jakiś klient, czyli klient ostateczny, beneficjent będzie otrzymywał te pieniądze na swoje konto, no to nie chciałby czekać pół roku czy siedem miesięcy, w szczególności jeżeli mówimy o osobach, które będą miały niskie dochody, no bo skąd wziąć sto, dwieście tysięcy na, na, na taką termomodernizację i czekać później pół roku, nie? Będzie to problemem, czy może to być problemem. Dlatego tutaj propozycja jest tego, żeby wspomogły w tym banki. I tutaj moja wątpliwość się rodzi, no bo jeżeli ktoś nie ma faktycznie dochodu, no to pytanie, czy bank zechce go sfinansować. Sprawa wątpliwa. Bo prawdopodobnie wyglądałoby to w ten sposób, co i inne programy dofinansowań, które znamy z przeszłości, gdzie powiedzmy, jeżeli była inwestycja na sto tysięcy, należy wziąć kredyt na sto tysięcy, a następnie, jeżeli wszystko jest ok, wszystkie papiery się zgadzają, to powiedzmy kredyt jest umorzony w osiemdziesięciu czy tam stu procentach. Więc takie programy dofinansowań już były. Natomiast patrząc na to, jak on, że były takie programy dofinansowań, ale też patrząc na to, jak one się zakończyły, no nie wyglądało to fajnie. Weźmy przykład dofinansowań do kolektorów, to były lata gdzieś dwa tysiące trzynasty rok, coś takiego, czy pierwsze dofinansowania do fotowoltaiki, cały program Prosument tak się nazywał, który właśnie w ten sposób wyglądał. No i faktycznie osoby, które to finansowały, miały bardzo duże problemy później z wypłacalnością z, z banków i, i czas oczekiwania był jeszcze dłuższy niż teraz mamy w tym programie, więc tutaj jeżeli by to miało faktycznie przechodzić przez banki, okej, ale trzeba by to było naprawdę zrobić bardzo mocno z głową. Kolejna kwestia to kwestia związana z audytami energetycznymi. Aby tutaj nie było nadużyć, zaproponowano takie rozwiązanie, aby przed realizacją i po realizacji wykonać charakterystykę energetyczną budynków, czyli coś, co jest nieco bardziej weryfikowane, sprawdzane z, z urzędu. No i wtedy musimy zachować te współczynniki, prawda? Musimy wykazać, że faktycznie przed termomodernizacją był poziom X, a po termomodernizacji jest powiedzmy czterdzieści procent mniejszy ten, ten X, nie? Ten poziom. Więc okej, fajne rozwiązanie, natomiast jeżeli sobie wpiszecie charakterystyki energetyczne budynków, a dobrze wiecie, że w tym momencie wydanie świadectwa charakterystyki energetycznej budynków jest niezbędne do tego, żeby wynająć, żeby sprzedać budynek i tak dalej. Jest mnóstwo firm, które sprzedaje to online, wykonuje to online na szybkości i tak dalej. Więc nie wiem, czy to na pewno pomogło bardzo mocno i czy tutaj byłoby uniknięcie jakichś nadużyć, czy wręcz w drugą stronę. Tutaj bym to też również tą, tą decyzję o zmianie dał pod wątpliwość. Jeżeli chodzi natomiast jeszcze o kwestię termomodernizacji, najprawdopodobniej, jeżeli te, ktoś teraz będzie chciał skorzystać z trzeciego progu, czyli najwyższego progu dofinansowań, to ta termomodernizacja będzie wymagana, czyli nie będzie można zrobić sobie częściowej termomodernizacji, tylko faktycznie wymieniamy źródło ciepła, ale wykonujemy też termomodernizację, a nie, że jak ktoś jest na trzecim progu, to tylko wymienimy źródło ciepła. Tak ma nie być. Ma być tak, że właśnie będzie to rozszerzone o całą termomodernizację, bo jak nie, no to nie ma po prostu tego trzeciego progu. Kolejna kwestia to kwestia związana właśnie ze źródłami ciepła. Mamy tą listę ZUM, która się zmienia i prawdopodobnie jeszcze się będzie zmieniać, jeżeli chodzi o pompy ciepła, kotły zgazowujące, kotły peletowe. Ta lista jest cały czas uszczelniana, będą w niej jeszcze pewnie zmiany od przyszłego roku i to też jest zapowiadane, że będą kolejne zmiany, jeżeli chodzi o kryteria tego, kto się kwalifikuje na tą listę ZUM. Natomiast to, co ma zostać również wprowadzone, to możliwość hybrydowego źródła ciepła, a więc ogrzewanie dwoma źródłami, bo dla przykładu może to być ogrzewanie gazem i powiedzmy pompą ciepła albo inne rozwiązania, więc takie coś również ma być dofinansowywane, gdzie będziemy mieli dwa źródła ciepła, tak aby właśnie nie uzależnić się od tylko i wyłącznie jednego źródła ciepła. Kolejna kwestia, która również podlega zmianie, czy po, będzie podlegać zmianie od przyszłego roku, to kwestia wykonawców, a dokładniej weryfikacji tych wykonawców, tego kto może korzystać z ewentualnego prefinansowania albo pewnie z wyższego progu, a także zwiększona ilość kontroli. Tak, kontrole będą jeszcze bardziej zwiększone, będzie ich jeszcze większa liczba, będą jeszcze bardziej szczegółowe, więc tutaj na to należy też zwrócić uwagę. Jeżeli chodzi o wykonawców, jak mają być weryfikowani? No tutaj zobaczymy, jak będą weryfikowani wykonawcy. To, co wiemy, jakie propozycje już padły, co ma być wykonywane, będzie najprawdopodobniej taki wykonawca musiał mieć polisę O C, więc już jakieś takie małe firmy krzaki nam po, poodpadają, jakaś tam pewność większa będzie. Jest także propozycja stworzenia listy jakby zaufanych wykonawców, sprawdzonych wykonawców. Natomiast tutaj jest kwestia tego, jak to weryfikować. Tutaj jeszcze tego na ten moment nie wiemy, ale jest propozycja, aby taka lista firm, które są sprawdzone przez W F O S I, faktycznie istniała. Zobaczymy, czy to wejdzie w życie. Jeżeli tak, no to spoko, zawsze to będzie jakaś weryfikacja, ale ta weryfikacja, aby była skuteczna, musi być naprawdę mm, mądrze przemyślana, tak? Żeby zweryfikować, czy dana firma się nadaje, czy, czy też, czy też nie. Nie ma jeszcze kryteriów, jakie miały być zastosowane do tego, aby zweryfikować tych wykonawców, tak jak wspomniałem. Natomiast na pewno musiały być one zrobione na tyle inteligentnie, na tyle dobrze, na tyle rozważnie, aby faktycznie wyselekcjonować te firmy, które wykonają to rzetelnie, a nie, a nie w jakiś inny sposób, nie? Bo zależy, jakie kryteria będą przyznane. Pytanie, co wy myślicie o tych planowanych zmianach? Te zmiany, tak jak mówię, mają wejść od początku przyszłego roku. Prawdopodobnie będą jeszcze jakieś inne zmiany. To jest taka wstępna, wstępny szkic tych planowanych zmian, które będziemy mieli właśnie już za chwilę tak naprawdę, więc na to się trzeba szykować. Co o nich myślicie? Co myślicie o tym, czy to jest dobre dla programu, czy to jest złe dla programu, czy to zabije program dofinansowań, czy wprowadzenie prefinansowania, czy koniec, prefinan- czy koniec w zasadzie prefinansowania sprawi, że ten program upadnie, albo będzie coś z nim gorzej, czy będzie mniej wniosków, mniej będzie chętnych, czy to, że ewentualnie banki będą miały więcej do powiedzenia w tym programie, to jest dobrze, czy źle. No oraz kwestie właśnie tych wykonawców, weryfikacji wykonawców, czy weryfikacji dochodów. To uważam akurat za chyba jeden z lepszych pomysłów ogólnie, jeżeli chodzi o ten program, czy te zmiany, a więc weryfikacja tego, czy ktoś faktycznie na ten trzeci próg się łapie, czy też, czy też nie, bo później może być zdziwko, jak ktoś się jednak okaże, że a, <laughs> coś tam nakombinował i jednak trzeba tą dotację oddać, nie? Dzięki za dzisiaj. Weźcie, lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie ten kanał. Każdy jakiś tam komentarz, like czy jakieś coś innego zawsze dodaje, daje to, że ten program, program, <laughs> film, materiał będzie wyżej pozycjonowany. To jest dla mnie akurat w miarę, powiedzmy, istotne, czy tam może istotne. Daje zawsze jakąś frajdę, nie? Jest to jakaś swego rodzaju gratyfikacja tego, co robię, a jeżeli robię to dobrze, to daj lajka. Jeżeli nie zgadzasz się z tym, co mówię i uważasz, że gadam głupoty, to też o tym napisz i już. Dzięki, do zobaczenia, cześć.